Cześć, Wiki Okoń dla kanału Najlepsza Polska Dziennikarka. Jesteśmy na Live Game, jest ze mną Adrian Polak, siema.
Hej.
Jak wrażenia po pierwszej konferencji? Widziałam, że trochę cię kaktusik pokuł.
Po pierwszej konferen- konku- konkurencji, tak, yy, wygrał ze mną Alan.
Kon- konkurencji.
Yy, no trochę mnie pokuł, lekko mi sparaliżował rękę, ale już powyjmowałem, powyjmowałem wszystkie igiełki i, i ręka pomału, pomału dochodzi do zdrowia.
A byłeś zadowolony z tego, jakiego przeciwnika udało ci się wybrać?
I śmieszne, no bo e, się, siedzieliśmy na właśnie tym backstage'u z Alanem i śmialiśmy się do siebie, że <laughs> śmieszne by było, e, jakbyśmy trafili na siebie i trafiłem akurat na niego.
Mhm.
Słuchaj, no na pewno wolałbym przegrać z kolegą zabaw, zabaw, e, z uśmiechem niż z kimś, kogo nie lubię, nie?
Mhm. No tak. Czy się jakoś przygotowywałeś do udziału w tym, czy dowiedziałeś się wtedy, co my wszyscy o tym, że bierzesz w tym udział?
Dowiedziałem się dwa dni temu, że biorę udział, nie przygotowałem się w żaden sposób, nawet yy, nie próbowałem, nie testowałem żadnych yy, konkurencji, żeby się przygotować, robię wszystko na spontanie.
Mhm. A obawiasz się którejś konkurencji? Tych robali? Obrzydzają cię może?
Mega mnie obrzydzają robale, tak. Z tego co wiem, to chyba jest chyba koło ratunkowe, żeby móc wrócić do gry.
Mhm.
A chyba tylko i wyłącznie to siłowanie na rękę jakoś tam w miarę, w miarę mnie, bo ja mam coś takiego, że jak się siłuję z kimś, to potem przez kilka dni mnie strasznie boli ręka.
Okej.
No i na szczęście, dzięki Bogu, szybciutko się ze mną rozprawił i, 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 i mnie nie boli.
Mhm.
<laughs>
A jak oceniasz to organizacyjnie? Jednak jesteś przyzwyczajony do Fame M M A, gdzie to już jest naprawdę organizacja na wysokim poziomie. Tutaj jest to wszystko nowe. Jak to oceniasz?
Wiesz, po pierwsze, nie można porównywać tego z
Mhm.
galami M M A.
No tak.
Po drugie, gala Fame M M A to jest teraz, z tego co wiem, chyba czternastka, piętnastka, tak?
Mhm.
Więc to też jest... <clears throat> To już, już mają trochę kawał, kawał drogi za sobą. Już się troszkę tych gal odbyło, więc no to jest dopiero pierwsza gala e, i to nie jest, wydaje mi się, ten moment, żeby stawiać ich tak wysoko.
Okej.
Jeż, jednak jeżeli chodzi o sam pomysł, wydaje mi się całkiem ciekawy. Ja lubię takie rzeczy, nie? Zawsze jakaś odskocznia, odskocznia od walk, no.
Coś nowego. Ostatnio zakolegowałeś się bądź zaprzyjaźniłeś z Bombą. Czy wcześniej się znaliście, czy połączył was taki wspólna nienawiść do Amadeusza?
E, tak, to na pewno jest poniekąd też e, aspekt tego, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, to na pewno, ale poznałem się już wcześniej z Bombą, e, gdy wyprowadzał Zusię do walki z Martirenty.
Okej. Będzie...
I wtedy mieliśmy przyjemność się poznać, porozmawiać tam chwileczkę, ale zakolegowaliśmy się jakoś tak właśnie bardziej mniej więcej w tym okresie, kiedy zaczął mieć spinę z Amadeuszem.
I z tego, co słyszałam, będziesz w jego narożniku, będziesz jakoś go wspierał, tak? Kibicował.
Z tego co słyszałem, tak, z tego co mi wiadomo, to tak.
Długo nie widzieliśmy ciebie w oktagonie. Czy jeszcze w tym roku ciebie zobaczymy? Cały czas jesteś w treningu, więc kiedy możemy się spodziewać wielkiego powrotu?
Czy długo mnie nie widzieliśmy? Nie widzieliśmy, byłem ostatni raz w marcu, koniec marca, ostatni raz walczyłem, więc to nie jest jakoś mega, mega długo.
No ja już się stęskniłam.
Pięć miesięcy, tak?
No coś takiego. E, z tego co wiem, planują coś na koniec, e, na koniec e, roku dla mnie. Zobaczymy. E, póki co e, wracam do treningów. Mówisz, że jestem w cuku treningowym. Nie, nie.
No nie w cuku, ale jednak no...
Bardziej powiedziałbym, że, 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 że więcej było imprez niż trenowania. E, I tak mimo wszystko już pomalutku wracam. Wiesz, są wakacje, chciałem sobie w końcu odpocząć, dużo walczyłem ostatnio, musiałem, potrzebowałem odpocząć.
Okej, a chciałbyś teraz tak bardziej odpocząć psychicznie, bo jednak te ostatnie konferencje, gala dużo cię kosztowały zdrowia psychicznego.
Mhm.
I czy teraz znowu chciałbyś mieć taki zaogniony konflikt, czy jednak bardziej sportowo do tego podejść?
Yy, Jeżeli chodzi o to, tak już psychicznie odpocząłem, tak, masz rację, bardzo mi to siadło na głowę, yy, musiałem po prostu zastanowić się nad sobą, nad tym wszystkim, yy, poukładać wszystkie tam półeczki sobie w głowie, teraz już jestem wypoczęty. Yy, jaka będzie następna walka, yy, jaką bym chciał? No ja bym chciał jednak walkę taką, gdzie byłby konflikt, bo jest to, mam potencjalnego takiego przeciwnika, którego bym chciał, no ale jest obsrany, nie chcę z nim walczyć, więc, więc pewnie trafi mi się jakaś sportowa walka.
Okej. Mhm. A czy miałeś podczas przygotowań do ostatniej walki takie przemyślenia, że może to wszystko, te całe nerwy i tak dalej, to co się dzieje tobie psychicznie i na przykład twoim bliskim, to miałeś takie myśli, czy to czasem nie jest warte tego, wiesz, tego całego, no wiesz, co mam na myśli.
Yy, powiem ci, były takie myśli właśnie, żeby już pomału zbastować z tym internetem, no ale to, to były takie myśli, że kurczę, może, może zacząć robić coś innego, no i robię, wiesz, jakieś tam inne rzeczy poza tym.
Mhm. Mhm.
Staram się, żeby tam z każdego źródełka, źródełka kapało, aczkolwiek um, wystarczyło, nie wiem, dwa, trzy miesiące przerwy, już znowu za tym zatęskniłem.
Okej. Czyli jednak te emocje uzależniają?
Mega uzależniają. Ja jestem gościem, który uwielbia adrenalinę, a bardzo ciężko jest znaleźć yy, taki zamiennik. No wiesz, latałem na motocyklu, to jakieś inne rzeczy e, robiłem takie ekstremalne, jednak no nic nie jest porównywalne z, z tą całą zabawą, wiesz, ten cały okres przygotowania, potem e, walka i potem spijanie śmietanki z wygranej, ewentualnie opłakiwanie przegranej, myślenie nad tym, co, co trzeba zrobić lepiej. No ostatnio mi się udało, e, wygrałem, więc e, jak najbardziej czuję, że, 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 że trzeba robić keep doing, robić to, co się robi.
A czy pracujesz jeszcze nad jakimś projektem poza przygotowywaniem do M M, przygotowywaniem M M A, czy nad czymś jeszcze myślisz?
Głównie teraz aktualnie skupiam się nad tworzeniem swojej marki ze swoimi, ze swoją trójki, trójką swoich znajomych jeszcze. Marka Zarząd, pewnie już o tym słyszałaś. I to jest taki na razie poboczny, poza Fame M M A, główny poboczny projekt, na którym się najbardziej skupiam.
Okej.
Jest tam jeszcze jakieś tam kilka pojedynczych, ale to nie są takie, nie jest jeszcze na, to na takim etapie, że, że chciałbym się tym chwalić. Bo jestem gościem, który dopóki tak jakby miałem, nie miałem ciuchów w ręku, nie miałem prototypów, to jeszcze się tym nie chwaliłem.
Okej.
Gdy już miałem pierwszy, pierwszy prototyp, zobaczyłem, że te ciuchy są spoko, zajebista jakość i jest czym się pochwalić, to, to te, wtedy zacząłem yy, głoś-, szerzej o tym opowiadać.
A co z muzyką? Szło ci dość dobrze. Widać, że robiłeś to też z pasją.
Wiesz, ja od, o- od mało lata lubiłem sobie freestylować. Generalnie freestyle, freestyle to jest taki mój konik. Eee, jeżeli chodzi o muzykę, mam nagraną jedną piosenkę, bardzo fa- chyba nawet najlepszą ze wszystkich, które do tej pory nagrałem. Już e, wychodziłem do niej, do ostatniej walki, e, do, dokończyliśmy teledysk i myślę, że przy następnej walce pojawi się to na YouTubie.
Mhm. Okej, na to czekam. Dziękuję za wywiad. Powodzenia.